No i podobnie papież Leon trzynasty w encyklice Satis Cognitum z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku pytał retorycznie: któż przyjmuje oblubieńca Chrystusa, a nie przyjmuje jego mistycznej oblubienicy Kościoła? To niemożliwe, stwierdził. Chrystus i jego Kościół są nierozłączni. Nie da się mieć jednego bez drugiego. A jeśli ktoś świadomie odrzuca Kościół, nie może twierdzić, że w pełni należy do Chrystusa. Rozumiecie tą symbiozę? W pierwszej połowie dwudziestego wieku Kościół nadal trzymał się tej linii. Papież Pius jedenasty wydał encyklikę Mortalium Animos z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku o jedności religijnej, w której przestrzegł przed fałszywym ekumenizmem, tym ekumenizmem, z którym mamy obecnie do czynienia. Potępił ideę, że można budować jedność chrześcijan kosztem prawdy doktrynalnej, przez, wiecie, zatarcie różnic. Pius jedenasty przypominał, że prawdziwa jedność może być tylko w jednej prawdziwej wierze. Jego słowa są naprawdę dobitne. Pracy nad jednością chrześcijan nie wolno popierać inaczej, jak tylko działaniem w tym duchu, by odszczepieńcy powrócili na łono jedynego prawdziwego Kościoła Chrystusowego, od którego kiedyś niestety odpadli. To kluczowe zdanie. Nie ma innej drogi do jedności jak powrót odłączonych do Kościoła katolickiego.